Poruszę teraz kwestię dotyczącą Nowego Przymierza. Kogo dotyczy to Nowe Przymierze? Czy ono już obowiązuje? Wiele wersetów jest w Biblii na ten temat, które nam to wyjaśniają. Ja tak postaram się w bardzo krótki sposób to wyjaśnić. By wyjaśnić sprawę Nowego Przymierza, może zwróćmy się jeszcze, jak zostało zawarte Stare Przymierze i od kiedy ono zaczęło obowiązywać. W liście do Hebrajczyków możemy przeczytać w dziewiątym rozdziale od siedemnastego do dwudziestego drugiego takie słowa. Przymierze staje się prawomocne z chwilą śmierci sporządzającego. Dopóki on żyje, przymierze nie obowiązuje. Dlatego również pierwsze przymierze, czyli przymierze prawa, zostało przypieczętowane krwią. Gdy Mojżesz ogłosił całemu ludowi wszystkie ustawy prawa, wziął krew cieląt i kozłów wraz z wodą, wełną szkarłatną i hizopem, pokropił zarówno samą księgę, jak i cały lud i powiedział: to jest krew przymierza, które Bóg dla was ustanowił. Podobnie pokropił krwią przybytek i wszystkie naczynia przeznaczone do służby Bożej. Właściwie według prawa niemal wszystko oczyszcza się krwią i bez przelania krwi nie ma przebaczenia. <clears throat> A więc gdy było te pierwsze przymierze, musiała być użyta do tego krew. Tą krwią była to krew zwierząt, która, którą pokropił Mojżesz lud, księgę, wszystko to, co było związane, naczynia liturgiczne i tak dalej, było związane z pełnieniem służby i związane z przymierzem prawa. Po pokropieniu to przymierze prawa zaczęło obowiązywać. Lud też wypowiedział się, że wszystko, co Pan nakazał, my uczynimy. Tak wyglądało to, jeżeli chodzi o przymierze prawa. Teraz zwróćmy uwagę na nowe przymierze. Dziewiąty rozdział listu do Hebrajczyków, wiersze od jedenastego mówią w ten sposób. Właśnie Chrystus, który pojawił się jako arcykapłan nowych przywilejów, wszedł przez większy i doskonalszy przybytek, zbudowany nie ręką ludzką, to jest nie należący do rzeczy stworzonych. A więc tu jest odniesienie do tego przybytku i tego przymierza prawa. Wszedł on do świątyni nie z krwią kozłów i cieląt, ale ze swoją własną krwią raz na zawsze, zapewniając nam wieczne odkupienie. Bo jeśli krew kozłów i cieląt oraz popiół z jałówki przez pokropienie uświęcają skalanych i przywracają cielesną czystość, o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez wiecznego Ducha, jako nieskazitelny, ofiarował samego siebie Bogu, oczyści nasze sumienie od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć żywemu Bogu. Po to też Jest on pośrednikiem nowego przymierza, aby gdy została poniesiona śmierć dla odkupienia wykroczeń popełnionych za pierwszego przymierza, ci, którzy zostali zaproszeni, dostąpili spełnienia obietnicy wiecznego dziedzictwa. Tam, gdzie ma funkcjonować przymierze, musi dokonać się śmierć tego, który je ustanawia. Tak jak w przypadku testamentu. Przymierze staje się prawomocne z chwilą śmierci sporządzającego. Dopóki on żyje, przymierze nie obowiązuje. A więc wyraźnie mamy tutaj powiedziane. Z chwilą śmierci sporządzającego przymierze staje się co aktualne. Zaczyna funkcjonować. Jest prawomocne, jak tutaj zostało ujęte. A więc gdy Pan Jezus przelał swoją krew na wzgórzu Golgoty, zaczęło obowiązywać nowe przymierze. Zostało ono zawarte wtedy. I teraz zwróćmy uwagę może, dlaczego ja mówię jeszcze tak dużo na temat właśnie nowego przymierza. Ponieważ Strażnica z piętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, strona trzydziesta pierwsza, w pytaniach czytelników, to był akapit na tej stronie, zaraz policzę, bo tu nie były numerowane, raz, dwa, trzeci akapit, mówi nam tak. Ludzie ze wszystkich narodów, którzy spodziewają się żyć wiecznie na ziemi, już teraz odnoszą pożytek z usługiwania Jezusa. Ponieważ nie są objęci nowym przymierzem, więc nie jest on ich prawnym pośrednikiem, ale mogą dzięki niemu przybliżać się do Jehowy. Ja z tego nic nie rozumiem. Nie jest Pan Jezus pośrednikiem, ale przez Niego można się zwracać. Nie jest On prawnym pośrednikiem. No dla mnie prawne coś, na przykład jeżeli wynajmuję mieszkanie i ktoś, yy, zawieram umowę, to jest prawne podstawy mam do tego, że mogę przebywać w danym mieszkaniu. A jeżeli ktoś mi mówi, że tak, możesz przebywać w tym mieszkaniu, ale prawnie nie możesz, yy, nie może być sporządzona taka umowa. No jak ja się czuję w takim mieszkaniu? No jak intruz, bo ja nie mam żadnej podstawy prawnej, by przebywać w tym mieszkaniu. No i tutaj właśnie tak zostało ujęte to, że yy, nie jest on ich prawnym pośrednikiem. No ale mogą przecież przez niego. No przecież tak organizacja podała, no to dlaczegoż by temu nie wierzyć? Przecież tyle proroctw się spełniło już, które podawali, to pewnie i to się spełni. Ale teraz właśnie zwróćmy uwagę na to, że nie są objęci nowym przymierzem. Z wieloma osobami, jak rozmawiam, to w sumie nie mogą się zdecydować. Czy są objęci nowym przymierzem, czy nie są objęci nowym przymierzem. No to na to jest yy, prosty sprawdzian. Jeżeli jest wieczerza pańska, bierzesz ten kielich, ten kielich to jest nowe przymierze.
Jeżeli nie bierzesz tego kielicha, to ty już odpowiedziałeś sobie. Odrzuciłeś to przymierze, które Pan Jezus zawarł. Na czym polega to nowe przymierze? Czym ono jest dla nas? To zwróćmy uwagę na list do Hebrajczyków, ósmy rozdział, gdzie czytamy takie słowa od ósmego wiersza. Jak wynika z nagany udzielonej domowi Izraela, oto idą dni, mówi Pan, gdy ustanowię z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, gdy ich ująłem za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej. Nie wytrwali oni w moim przymierzu. Dlatego ja także przestałem się o nich troszczyć, mówi Pan. Takie natomiast przymierze zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan. Moje prawa włożę w ich umysły i wypiszę je na ich sercach. A więc co? Jeżeli jesteśmy pod nowym przymierzem, to pozwalamy, żeby Bóg swoje prawa wypisywał na naszym wnętrzu. Co to znaczy? To znaczy, że Bóg nas zmienia, kształtuje. Przymierze prawa, które było napisane na tablicach kamiennych, ono mówiło, co mamy czynić, ale nie dawało nam siły do wykonania tego, co było tam zapisane. Natomiast nowe przymierze, skoro jest pisane na tablicach naszych serc, a więc to dokonuje się przez to przemiana. My otrzymujemy siłę do prowadzenia zupełnie innego, nowego życia. To można porównać z jakimś hobby na przykład. Jeżeli ktoś ma jakieś ciekawe hobby, ono jego tak pochłania, że on na to nie oszczędza ani czasu, ani pieniędzy i, i sprawia mu to cały czas przyjemność, że on może tym się zajmować. Może nawet w to inwestować pieniądze. Kto inny by powiedział, przecież to jest w ogóle nonsensem, żeby w coś takiego na przykład inwestować pieniądze, ale jemu sprawia to radość. Podobnie my, gdy przychodzimy pod nowe przymierze, Bóg pisze swoje prawa na naszym wnętrzu. Każde prawo, które Bóg nam podaje, sprawia nam przyjemność, że my możemy to czynić. To nie jest coś ciężkiego dla nas. To jest coś radosnego. To staje się naszym hobby po prostu. Służba dla Pana Jezusa. To daje nam radość również w naszym życiu. To wnosi nam pokój. <clears throat> Ale dalej przeczytam. Nikt nie będzie uczył swojego rodaka ani swojego brata, mówiąc: poznaj Pana, ponieważ wszyscy będą mnie znać, od najmniejszego do największego. Co znaczy znać? Ja w jednym z poprzedniej, poprzednich tutaj kazań poruszyłem ten temat. Znać czy poznawać, co to oznacza. Tutaj nie będę już tego może omawiał. Dalej jest powiedziane tak: gdyż będę miłosierny Mimo ich nieprawości nie wspomnę więcej ich grzechów. Czyli co jest związane z Nowym Przymierzem, jeżeli my pozwalamy, żeby Pan pisał na naszym wnętrzu swoje prawa, żeby nas zmieniał, to Pan nie wspomni naszych grzechów. No jeżeli my się zatrzymamy, powiemy, nie, nie, Panie, ja nie chcę już, ja chcę żyć swoim życiem. To jest nasz wybór. I wtedy te prawa, no przestanie nam Pan pisać, no ale to jest związane również z tym, co jest dalej powiedziane. Jeżeli prawa te nie będą pisane, no to teraz co z naszymi grzechami będzie dalej, jeżeli my odmówiliśmy, by Bóg nie zmieniał nas, nie pisał tych praw. No właśnie, tyle, może tak bardzo skrótowo, ja to omówiłem przymierze prawa, na czym ono polega. Ale teraz zwróćmy uwagę na, żeby porównać przymierze prawa właśnie z Nowym Przymierzem. Jaka była sytuacja narodów, które nie były objęte przymierzem prawa? Zwróćmy uwagę najpierw, czy tak też faktycznie było, że nie były objęte Nowym Przymierzem prawa. Psalm sto czterdziesty siódmy, dziewiętnasty i dwudziesty wiersz mówi nam tak. On też oznajmił Jakubowi swoje słowo, wprowadził swoje ustawy i prawa w Izraelu, nie uczynił tak innemu narodowi, dlatego nie znają one jego postanowień. O właśnie. Tylko to było zawarte z domem Izraela. Druga Księga Mojżeszowa, już może nie będę czytał tych wersetów, dwudziesty rozdział, tam wyraźnie jest skierowane to do Izraela, te prawa, które są ustanawiane. Ale teraz zwróćmy uwagę jeszcze może warto na Dzieje Apostolskie, to będzie czternasty rozdział, szesnasty wiersz. I czytamy tutaj takie słowa. Dlatego pozwalał on wszystkim poganom chodzić własnymi drogami. No właśnie, nie było zawarte przymierze z, z narodami pogańskimi. Oni chodzili po prostu swoimi drogami. Ale co to oznaczało dla narodów pogańskich? To właśnie niebycie w przymierzu z Bogiem. A więc zwróćmy uwagę na list do Efezjan, drugi rozdział, wiersze od jedenastego będę czytał. Dlatego pamiętajcie, że wy niegdyś poganie z pochodzenia, zaliczani do nieobrzezanych przez tych, którzy nazywają się obrzezanymi od znaku dokonanego ręką na ciele. Żyliście, i to jest mowa o poganach, żyliście bez Chrystusa, byliście odcięci od wspólnoty Izraela, obcy przymierzom związanym z obietnicą, bez nadziei, bez Boga na tym świecie. Jaka była sytuacja pogan? No tutaj dwunastego wersetu końcowe słowa to jak gdyby podsumowują. Byliście bez nadziei i bez Boga na świecie. Byliście bez przymierza. Nic was nie łączyło z Bogiem.
No i teraz popatrzmy. Jeżeli my, będąc pod nowym przymierzem, a odrzucamy to nowe przymierze, znajdujemy się dokładnie w takiej samej pozycji, w jakiej znajdowały się narody pogańskie. Czyli jeszcze raz może czy, przeczytam. Żyliście bez Chrystusa, byliście odcięci od wspólnoty Izraela, obcy przymierzom związanym z obietnicą, bez nadziei i bez Boga na tym świecie. Czyli jesteśmy w tym samym położeniu, jeżeli nie przyznajemy się do nowego przymierza, co niegdyś narody pogańskie. Ale tutaj dalej jest, czytamy takie słowa. Jednak teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście bliscy się dzięki krwi Chrystusa. A więc mogli ci z pogan ludzie stać się bliscy, bliscy Bogu, ponieważ co? Dzięki krwi Chrystusa, dzięki nowemu przymierzu mogli wejść w osobiste relacje z Bogiem, z Chrystusem. Dzięki krwi Chrystusa, jak czytaliśmy się tutaj. Ta krew została przelana. Tylko czy my przyszliśmy pod to nowe przymierze, czy je po prostu odrzucamy, mówimy, to nie dla nas jest. No jeżeli nie dla nas, no to stawiamy siebie w pozycji narodów pogańskich dawniej. Dalej czytamy. On bowiem jest naszym pokojem. On z dwóch grup ludzi uczynił jedną, by kosztem swego ciała usunąć wrogość, mur podziału, który je rozdzielał. Przymierze prawa oddzielało pogan od Żydów. On zniósł prawo oparte na przykazaniach, by wnosząc pokój stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka. Z Żydów i pogan stwarza jednego nowego człowieka. I obu pojednać z Bogiem, o właśnie, w jednym ciele, przez krzyż, na którym zniszczył wrogość. A gdy przyszedł, ogłaszał pokój. Niósł go wam, pochodzącym z daleka, podobnie jak tym pochodzącym z bliska, gdyż przez niego mamy dostęp do Ojca, jedni i drudzy w jednym duchu. No właśnie. <coughs> Przepraszam. Czyli jedni i drudzy, Żydzi i poganie w jednym duchu, przez krew, nie przez przymierze prawa, tylko przez krew, która została przelana, przez przyjście do Pana Jezusa. Dalej czytamy tak. Tak więc nie jesteście już obcymi, przybyszami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. Stoicie na fundamencie apostołów i proroków. Jego kamieniem węgielnym jest Chrystus Jezus. W nim cała budowla, jako spójna całość, rośnie na święty przybytek w Panu. W nim również wy wspólnie budujecie się na mieszkanie Boga w duchu. No właśnie, czyli dokładnie zostało nam tutaj wyjaśnione. I teraz, jeżeli my odrzucamy nowe przymierze, to musimy zdawać sobie sprawę z tego, że żadne relacje nas bliskie nie łączą z Bogiem. Zostało tutaj bardzo wyraźnie to przez Pawła wykazane w liście do Efezjan w drugim rozdziale. Zapraszam na kolejne moje przekazy.